Siemanko, z tej strony Aztek. Trochę mi laguje, ale to nic. Jakby ktoś nie wiedział, to jest Pokecraft. I ma zwykłego Steve'a. Trochę inaczej, bo tekstura inna. Od razu widać. No ale... Co tam? Pokecraft, będę miał poki. Później zmienię ich nazwę. Biorę sobie żelazną klatę i jej aluminiowy ten chestplate. I szukam teraz piasku, którego znalazłem i to szybko. Co tam? Potrzebuję trochę tego potrzebuję, no, szkła. Dlatego przyszłam po piasek na surowce. I gram na serwie, bo lepiej grać na serwie niż samemu. Robię sobie łopatkę i idę kopać dalej. Tam jest więcej piasku na tej pustyni. Ajajaj. Rabusie piasku normalnie. Coś ja tam muszę zjeść. Nie wiem dokładnie, ile potrzebuję tego piasku i dlatego kopię. Nagrałem jeszcze jeden odcinek, ale to jest teoretycznie pierwszy, bo tamten mi się nie udał. I był bardzo straszny kłopot. I dlatego robię kolejny. I chyba mi nie wyjdzie. Ile tam mam? Dobra, pół staku starczy. Jakiś pół stak.
Idziemy, idziemy. Może jakąś muzyczkę dodam, albo i nie. Dobra, nie będę dodawał, będzie lepiej. Gdzie ja to mam? O tu. Jedno szkło to sobie kupiłem w sklepie, chociaż żebym nie wolał marnować kasy, to zbieram na fajną rzecz. Mówiąc inaczej, rower. Zacznę to, bo z sadzonka wyjdzie. Bo ostatnio sadzonek nie mam. Aha. Nie ma sadzonek <laughs> ostatnio. O, sadzonka! O, od razu mi się zmienił nazwę poka. Kolejna sadzonka. A tych poków mam jeszcze więcej. Gdzie to zniknęło, dobra. I tak to jest, kiedy nie ma nic do roboty. Normalnie. Ja cię jeszcze tu mam piasek. Co ja zrobiłem, to ja sam nawet nie wiem. Ale dobra. Idę na spawn i trochę posprzedaję rzeczy, żeby mieć kasę. Osiem. Jeszcze to zostaje, co sobie zjem.
I się otrułem, a nawet nie mam żelaza, które mi jest potrzebne. O, już wiem, co będę robił w następnym odcinku. Szukam żelaza. Ja tego mam. Dobra. Już wiem, co będę robił w następnym odcinku, a teraz to za bardzo nie ma. Mogę o, albo pójdę do takiej zwanej gry jak Counter Strike. Na Pokémon. Taka minigra. I ten, kto bardzo dobrze umie w to grać, już bardzo dużo to grał, to i mi wytłumaczy, do czego służy te urządzenie. Bo ja sam nawet nie wiem. Więc czekam na odpowiedzi. I będę z tego nagrywał troszkę. A nawet troszkę to za mało powiedziane. A to co? Dobra. Dobra, chyba ja wiem. No chyba wiem. Tak, chyba wiem. Ale nie jestem pewny. Więc chyba wiem, ale nie jestem pewny. Więc tak naprawdę nie wiem. Skamielinina Tirtłoga. Aha, aha, aha. Aha, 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 aha. Dobra. To ja chyba już będę kończył. To więc tak naprawdę nie wiem, ile trwał ten odcinek, bo zapomniałem włączyć stopera i dlatego będę kończył już. Cześć i na razie. Cześć!